Hej skorpionki, czytanko dla Was na miesiąc luty. Czytanie jest ogólne, nie z każdym będzie rezonować, a więc bierzcie tylko to, co gdzieś tam intuicyjnie czujecie, że do Was pasuje. Jak widzicie, zmieniłam nazwę kanału. Trochę z tej przyciężkawej próby ognia, próby wody wyrosłam i postanowiłam zmienić nazwę. W związku z tym będzie mi bardzo miło, jak mnie zasubskrybujecie, czy napiszecie mi, co o tym myślicie. Ja uważam, że to jest rok zmian dla wszystkich, zmian w podejściu, a więc i sama postanowiłam działać. Mam nadzieję, że z nową energetyką wszystkim nam na tym kanale będzie lżej, bo o to chodzi w życiu, żeby się nie zadręczać, tylko żeby się wznosić, wzbijać do góry. Skorpion, luty 2023. Wy w tym miesiącu piątka denarów. Dobra, wychodzicie z energetyką braku już na samym początku. No, brak materialny albo brak jakiś emocjonalny. Ale teraz zobaczcie. Z jakiej przeszłości to wynika? Z asa mieczy, z podjętej decyzji, z podjętej szansy, ale być może za szybko podjętej albo nieprzyjętej propozycji pomocy fachowej kogoś, kto zna się na rzeczy, kto zna się w jakiejś dziedzinie na tym, tylko wy być może z internetu coś, drogie skorpiony, wyciągnęliście, co nie do końca jest zgodne z prawdą i w związku z tym mogliście się zapętlić w jakiś dług, mogliście mieć taką sytuację, że wzięliście jakąś pożyczkę bez pytania się o właśnie jakiegoś fachury w tej dziedzinie, żeby spełnić jakiś swój cel, a okazało się, że w tym momencie ani tego celu, ani tych pieniędzy. W związku z tym ratunek jest taki, bo to, co na Was wpływa, to jest król właśnie mieczy, który symbolizuje wiedzę fachową, prawną, intelektualną, naukową, również medyczną, jeżeli tutaj mówimy o kimś, kto tnie skalpelem na przykład, albo jest neuro jakimś od neuronów specjalistą. W każdym bądź razie Jest szansa wydobyć się z czarnej D poprzez zawierzenie fachowemu doradztwu w jakimkolwiek, wiecie, w jakiejkolwiek dziedzinie tutaj ten pomysł do Was przychodził, to Wy w tym momencie myślicie, że go nie zrealizujecie albo poprzez realizację, bo chyba tam było zaczęte coś, wprowadziliście się w stan albo zadłużenia, to niekoniecznie muszą być pieniądze. Wiecie, to jest taki brak, że czegoś nie mam, na przykład jakieś cechy. Startowałem do nowej pracy, nawet podpisałem umowę, a teraz wychodzi, że nakłamałem w CV, więc czuję się w ogóle beznadziejnie i muszę w związku z tym wziąć kilka lekcji korepetycji. Takie energetyki. Co z tej sytuacji <laughs> logicznie? No graj, no już jak se wlazłeś, to już se graj. Karta magika. Masz, okazuje się, wszelkie możliwe atrybuty, aby tą sytuację ulepszyć, naprawić albo po prostu przekręcić koło fortuny na swoją korzyść. Możesz do tego sięgnąć. Widzę, że rzeczywiście ktoś cię tutaj może naprowadzać jednak. Ten król mieczy się tutaj wybija na tle tego rozkładu, ale dalej król mieczy to jest taki wiatr w żagle, ale żaglem czy żaglówką całą to jesteś, drogi Skorpionie, ty. Karta magika mówi o tym bardzo wyraźnie. Możesz się zrealizować w tej dziedzinie, którą wybrałeś. Możesz w zasadzie zrobić wszystko. Masz do tego predyspozycję, ponieważ kreujesz swoją rzeczywistość. No tak jak mag, tak? Jak kreujemy, no to jakby jeżeli jesteście na moim kanale, to ja mówię od dawna, że kreacja, to się wszystkie nauki ze sobą wiążą. Wiążą się karty Tarota, wiąże się sekret Murphy'ego, wiąże się Joe Dispenza. Wszystko się wiąże. Jeżeli stajemy się pewni siebie, że możemy coś zrobić i że w zasadzie już to nawet zrobiliśmy w myślach 500 razy. Głowa nie wie, czy sobie wyobrażacie wypadek samochodowy i zaczynacie się stresować, to głowa nie wie, czy sobie wyobrażacie, znaczy energetyka, czy sobie wyobrażacie to tylko w głowie i nic wam nie grozi, czy autentycznie to przeżywacie, no bo są emocje, tak? Więc tutaj na stole u tego maga leżą wszystkie atrybuty. Myśli, Jako sprawczość, taki pierwsze coś. Tutaj możecie wykorzystać tego asa mieczy, obrócić go, tak jak powiedziałam, na korzyść. Następnie kielichy, emocje. Czujemy, że tak, to jest nasze. Następnie wprowadzamy w czyn działania, które mają nas przybliżyć do skreowania tego naszego wymyślonego, wyczutego wcześniej życia, to są buławy. I na końcu widzimy rezultat fizyczności, czyli już skreowano nasze życie i to są denary. Także tak to wychodzi. Otwórz się w tej swojej manifestacji w tym roku, w tym roku, w ogóle, no w tym roku tak, ale w tym miesiącu na bycie dla siebie miłym, na bycie dla siebie ciekawym, na zajęcie się czasami rzeczami, które odciągną może tak intelektualnie od tego problemu, może jakieś malowanie, może jakieś granie, wiecie, muzyki, coś takiego energetyzującego w sposób artystyczny, bo tutaj jest rycerz tych kielichów. Poflirtujcie sobie z sobą, poflirtujcie sobie z życiem, nie zawsze musicie być w tych ciężkich energiach, nie zawsze trzeba się temu poddawać, a w zasadzie nigdy nie należy się temu poddawać, o czym mówią te karty, które przychodzą. No i najbliższa przyszłość, no widać, że wnioski zostały wyciągnięte. Zobaczcie w ogóle, jakie kolory tutaj są takie nasycone. Ja widzę żółcie, pomarańcze i błękity w takiej wersji i błękitnej, i takiej morskawej, turkusowej. Piękne. Piękne są te kolory. Najbliższa przyszłość, trójka buław. Buława została rzucona, domino już poleciało, już się nie zatrzyma. Robicie pierwszy krok do zmiany, do jakiegoś waszego sukcesu, tak? I zróbcie to w takim zaufaniu. Macie tutaj wsparcie tego jakiegoś specjalisty. Ja nawet nie wiem, w jakiej to jest dziedzinie. Czy wy potrzebujecie specjalisty od firm, czy wy specjalisty od kredytów, czy wy specjalisty od spółek, bo na przykład wspólnik, chociaż nie, bo tutaj jest as i mi się wydaje, że może ewentualnie zaufaliście komuś, kto dobrze się prezentował, a później się okazało co innego i tutaj także relacje wchodzą w grę, ale najbliższa przyszłość, czwórka buław, idę do przodu, nie oglądam się za siebie, mam swój plan i zaczynam go realizować. Od czego zacząć realizację właśnie tego planu? I zobaczcie, mamy tutaj dziesiątkę mieczy. No od czego zacząć, tak? Od pogodzenia się, że to, Co was spotkało w przeszłości? Co właśnie spowodowało, że zostaliście sami albo właśnie z jakimś długiem? To już należy do przeszłości. Karta dziesiątki mieczy mówi o tym, że rzeczywiście, no, 10 mieczy w plecy wbite było. Nieciekawie. Ciężko. Zostawieni sami sobie. No ale trzeba się odbudować, tak? Zobaczcie, defragmentacja. To jest ta karta, to mi się kojarzy, kiedyś był taki horror chyba The Cube i tam kogoś tak poszatkowało. Ale sobie wyobraźcie, że teraz wasza dusza wstaje i składa się na nowo. I się tam układacie w Angelinę Jolie albo tam Monikę Bellucci, albo wiecie, <laughs> faceci jak w jakiegoś Brada Pitta, a nie w Zenka Kowalskiego. Jeżeli słucha mnie jakiś Zenek Kowalski, to przepraszam, nie chciałam cię urazić. I w jaki sposób to zrobić powoli, dać sobie szansę, zobaczcie, potraktować samych siebie, jak ten paź traktuje tego denara. Zobaczcie, jak on patrzy na niego, jak go ogląda z każdej strony, jaki on jest dla niego ważny. Bądźcie dla siebie ważni, tak? I na spokojnie dajcie sobie czas na zalepienie pewnych ran, no bo to jest jednak pazik, więc to są małe energetyki, ale te rzeczy, te dwie karty koło siebie mówią dokładnie o tym, że z każdego gówna można wyjść, zasadzając ziarno swojego przyszłego życia. I gdzie lądujemy? Jeszcze o tym nie wiemy, ale ja już wiem. I jeżeli znacie karty tarota, to wy też wiecie, że wy lądujecie w końcu w królu denarów. No, to jest pozycja władcy życiowego, który manifestuje wszystko natychmiast. Pomyśli i już ma. Midas. Oczywiście w tym pozytywnym sensie, nie chodzi mi o to, że tam przyjdzie fajny chłopak i go zmienicie w złoto. Bo mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi, tak? Że nie w posąg go zmienicie, tylko zmienicie relację w coś wartościowego. Co od ludzi diabeł. Skorpiony, z kim wy mieliście do czynienia? Z kim mieliście do czynienia? Co za parszywa jakaś ropucha tutaj była u was. Diabeł. Ktoś wam naopowiadał. Niektórym z was oczywiście. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne. Naopowiadał. Naściemniał. Nie miało to nic, zagrał na waszych emocjach, siódemka pucharów, leżąca na diable. A wy tutaj słuchajcie tego zimnego króla mieczy, który ma pozytywne intencje i wiedzę.
Którą to wiedzę wykorzystuje dla waszego dobra. Diabeł wiedzę wykorzystuje tak, omota, omota, no i tak sobie będziecie zostawać. To jest wybitnie, macie kogoś w towarzystwie, kto zdecydowanie czyha na waszą wolność osobistą, tak bym powiedziała. Jakby nawija wam makaron na uszy, podsuwając piękne wizje czegoś tam, czegokolwiek, tak? To mogą być jakieś wizje związku, albo współpracy, albo o Jezu, no wszystkiego. Tylko po to, abyście wy przez ten możliwe zawahanie przed wyborem, które jest zawsze, wiecie, on nie wie, co wybrać, tak? On tak stoi, w końcu niczego nie wybierze pewnie, aby przez ten czas zrobić swoje i was omotać. Nie słuchajcie podszeptów w ogóle, a jak ktoś przyjdzie i wam zacznie jakieś cudowne wizje przyszłości snuć, to kopa i za drzwi w tym miesiącu. Oczywiście. Lepiej być nawet samotnym, w sensie samodzielnym, samodzielną osobą, niż mieć takiego diabła koło siebie, co wiecie, wszystko psuje. Wy macie taką tendencję do dziewiątki denarów, do tego Midasa, do tego stwórcy, do tego kreatora, a ktoś przyjdzie, będzie tak z was, wiecie, wysysał i jeszcze sobie pomyśli, że to jego zasługa, bo przecież on tak pięknie nakreślił. Nieważne, że ty później narobiłaś się, czy narobiłeś, żeby to wszystko zrealizować, to jest jego zasługa, nie wasza. W związku z tym kopa i za drzwi. Tyle wam powiem. Co musi się wydarzyć w tym miesiącu? Zobaczcie, rycerz denarów. No jest coś na rzeczy w tej manifestacji. Chociaż tak, rycerz denarów mówi o tym, o kimś, kto w ogóle idzie powoli. Idzie powoli, bo ma plan bardzo konkretny, patrzy pod nogi, aby się nie potknąć i aby nie zrobić gafy. Więc może być to również osoba, która gdzieś na horyzoncie, w nowej scenerii, w scenerii, gdzie wy już odpuścicie stare, pójdziecie w to nowe, wam się objawi. Być może jest to osoba właśnie z trygonu jakiegoś ziemskiego, byk, panna, koziorożec, która się okaże godna zaufania, bo wiecie, no na rycerzu denarów on się długo zbiera, ale polegać to jak na Zawiszy, tak? Odwrócenie diabła. W każdym bądź razie tak. Idzie siła do was, idzie siła, której można zaufać, idzie osoba, której można zaufać, idzie powoli, ale dojdzie na 100%.
Z czym kończycie ten miesiąc? Z kartą słońca. No słuchajcie, jak się <coughs> wykopie się diabła ze swojego życia, to nagle wszystko się cudownie układa. Cudownie. Karta słońca opromienia Was tutaj tą nową ścieżkę, gdzie Wy właśnie zmierzacie, tak, pod koniec tego miesiąca. Jakby trochę będzie przeszkód w tym miesiącu, ale znowu macie szansę wybić się od tej kładki i skoczyć wysoko do siebie, do siebie. Skorpiony, słowa mocy. Spontaniczność otwiera mnie na cuda życia. No karta słońca, maga, zdecydowanie jest spontaniczna. I tutaj ten rycerz kielichów to też jest spontaniczność, to jest takie zaufanie w sobie i bycie dla siebie dobrym i wyrozumiałym. Drogie skorpiony, wszystkiego dobrego, najlepszego na ten <laughs> miesiąc luty. Widzimy się w kolejnych czytaniach, a Wy, jeżeli możecie mnie zasubskrybować, jeśli jeszcze tego nie robicie, to bardzo Was o to proszę. Przyniesie mi to fajny moment, fajną satysfakcję na ten nowy start również w tej zmienionej formie na kanale. Trzymajcie się, pa pa!